No myślę, że mecz był ciekawym widowiskiem, zwłaszcza w pierwszej połowie. Myślę, że z jednej i z drugiej strony było sporo ciekawych akcji pod jedną i pod drugą bramką. My byliśmy skuteczniejsi. Do przerwy prowadziliśmy dwa do jednego. Druga połowa myślę, że no nie była już takim ciekawym widowiskiem. Była gra szarpana. Żaden z zespołów jakichś takich super sytuacji sobie nie wykreował. Mecz zakończył się naszym zwycięstwem dwa do jednego. Jesteśmy bardzo zadowoleni z trzech punktów i, i czekamy na następne spotkanie.
No cóż, jesteśmy po meczu z Jagiellonią. Niestety porażka dwa jeden. Jesteśmy w trudnym momencie, bo to jest to druga porażka z rzędu. W Radomsku zupełnie niezasłużona niestety. Dzisiaj pierwsza połowa bardzo słaba w naszym wykonaniu. Jagiellonia zasłużenie prowadziła dwa zero. Złapaliśmy kontakt dzięki sprytowi Kamilu, Kamila Zalewskiego. I no, ta ostatnia sytuacja w meczu w pierwszej połowie, gdzie, gdzie Jagiellonia po taki, taki błąd naszego bramkarza potrafiła wykorzystać. My po takim samym podobnym błędzie Xaviera niestety nie zdobyliśmy bramki na dwa dwa. No, zabrakowało nam w takich kluczowych momentach jakości. Druga połowa na pewno bardziej wyrównana. Wręcz uważam, że nieco więcej sytuacji stworzyliśmy my. Bardzo dobry strzał yy, Pawła yy, Tomkiewicza wybroniony przez Xaviera. Kilka takich dośrodkowań, groźnych sytuacji, z których mogliśmy ulepić przynajmniej jedną bramkę dającą nam remis. No nic, przegraliśmy. Tak jak mówiłem na początku, trudny moment. Gdzieś tych punktów nam nieco zaczyna brakować, ale no wierzę, że tak jak wdepnęliśmy z moim zespołem w to miejsce, tak wierzę, że z tymi chłopcami, których mam, razem z tego wyjdziemy. Ciągle ich wspieram, ciągle ich kibicuję. Wiadomo, taki moment, gdzie też trzeba być mężczyzną i powiedzieć, co wyszło dobrze, co wyszło źle. Musimy z tym się zmierzyć i wziąć to na klatę. Ale jakby nie będę, broń Boże, podcinał gałęzi, na której siedzę. Wie, wie, wierzę w ten zespół, wierzę w tych chłopców, wierzę w tę naszą pracę. Ja wiem, że być już po raz kolejny pewnie się powtarzam i może kibic zaczyna w to wątpić, ale, ale ja jako trener wierzę w, w swoją filozofię, wierzę w ten model yy, gry naszego zespołu i dzisiaj Jagiellonia naprawdę przyjechała w bardzo silnym składzie, yy, więc mam nadzieję, że taka lekcja dzisiaj yy, pokory przyda się nam w kontekście kolejnych meczy i to, co dzisiaj nam nie wyszło, naprawimy już w Tomaszowie Mazowieckim. Dziękuję za, za pracę dla moich chłopców, dla, dla mojego zespołu. No i cóż, wierzę, że ta karta się dla nas odwróci. Dziękuję bardzo.